Witam, Chemifis, mój kochany, drugi. Przechodzimy dalej, powoli kończymy elektrostatykę. W tym tygodniu umieszczę zdania w internecie na Moodlu, a resztę potem będzie robić za tydzień, tak? Za tydzień będzie powtórzenie wiadomości, bo dzisiaj chcę skończyć dział teoretycznie z teorii, aczkolwiek nie, teraz sobie przypomniałem, że jeszcze coś powinienem chyba zrobić, bo jeszcze jedna lekcja w poniedziałek będzie, ale potem już będzie powtórzenie. Dobra. Chyba że zapomnę znowuż. No dobrze, wczoraj mieliśmy kondensatory, tak? Wczoraj, bo już jest po północy, jak kręcę film, tak jest, dobrze. Kondensatory. Kontynuacja kondensatorów, czyli łączenie kondensatorów. Mieliście w gimnazjum prąd elektryczny, mieliście oporniki, rezystory i mieliście łączenie rezystorów, łączenie szeregowe, łączenie równoległe. Po co się łączy? No, chociażby najprościej, muszę zbudować jakieś urządzenie, potrzebuję, w tym urządzeniu jest na przykład jakiś rezystor o pojemności na przykład 100 kiloohmów, a takiego nie posiadam chociażby, tak, pod ręką mam inne. To co? Ja mogę tak je połączyć ze sobą, żeby łącznie dały mi opór właśnie 100 kiloohmów. I wtedy mogę wstawić tych 5 na przykład zamiast tego jednego. Co prawda to będzie gorzej wyglądało, ale będzie i będzie działać urządzenie tak, jak powinno działać. Tak? No chociażby, tak? No, oczywiście tam do obliczeń trzeba, coś trzeba było policzyć czasami, no to tylko oczywiście elektronicy będą używać, tak? Ale tak jest właściwie z wszystkim, z czego się uczycie. No dobrze, podobnie jest z kondensatorami. Też je można łączyć szeregowo, równolegle. No chociażby na przykład z opornikami to elektrycy właściwie tak naprawdę nie mogą używać, ja sobie skojarzyłem, przecież instalacja elektryczna domowa, łączenie wszystko z wszystkim równoległe. Więc trzeba ustalić tak układ, żeby na przykład maksymalne natężenie prądu, który płynie w obwodzie, nie spaliło mi instalacji elektrycznej. Więc instalacja musi być dostosowana do tego, co przewiduje, że będzie w tym budynku używane, jaki będzie pobór prądu elektrycznego, jak będzie pobór energii elektrycznej, tak? Więc to trzeba wszystko przeanalizować i wtedy tę instalację zbudować i wtedy i właśnie tutaj te obwody są potrzebne. Z pojemnościami może tego tak słabiej widać. Tak to nie jest widoczne jak z opornikami, ale też to podobnie jest sytuacja. Mam potrzebny jakiś opornik jakiejś pojemności iluś tam pikofaradów, bo piko i nanofarady to są takie pojemności najczęściej używane. Mikro też są, tak, rzecz jasna. Mili, mam chyba taki, to ma milifaradów ileś tam. Rosyjski kondensator, tak? Ale z reguły używamy nano i pikofaradów. To są te tak naprawdę. Potrzebuję ileś pikofaradów, takiego nie mam, ale mam jakieś kilka innych, no to tak, albo nie ma w sklepie, chcę kupić. O, teraz ciężko kupić, ale przez internet nie ma. Ale mam kilka innych, mogę sobie przeliczyć. O, ten układ będzie mi pasował, zastąpi mi. Zastąpi mi. O właśnie.
Bo dlatego właśnie mówimy często o oporze czy o pojemności zastępczej. Zastępuje mi to, co powinno być, tak? Co jest. No bo zasady właśnie, no jak? Może być połączenie szeregowe i może być połączenie równoległe. No oczywiście może być połączenie całkowicie mieszane jakieś tam. Jak będziemy mówić o opornikach, zrobimy jeszcze to w klasie już trzeciej. Łączenie gwiazda, trójkąt, coś takiego zobaczycie, może coś takiego też się zorientujecie, że coś takiego jest. Tak, ale tutaj nie. Tutaj łączenie szeregowe, równoległe. No właśnie, czym teraz to się je, jak to się ma do rzeczy? Łączenie szeregowe kondensatorów. Ja czasami będę się może przejęzyczał, mówiąc o opornikach czy o rezystorach, ale kondensatorów, jasne? Łączenie szeregowe kondensatorów, czyli załóżmy, że łączę ze sobą trzy kondensatory. Każdy ma swoją własną pojemność C1, C2, C3, no bo ma inne rozmiary, ma coś innego między okładkami i tak dalej. I te pojemności mogą być różne. I pytanie, jaki inny kondensator mógłbym wziąć, aby zastąpić te trzy połączone szeregowo? Oczywiście ja mówię trzy w przykładzie, mogą być dwa, może być 23, nie? Na przykład, tak, dowolna liczba. A te trzy jako przykładowo, tak traktuję. Jaki kondensator jakim kondensatorem mogę zastąpić te trzy połączone szeregowo? Dlatego mówimy o pojemności zastępczej najczęściej, albo o pojemności wypadkowej, aczkolwiek to drugie słowo jest troszeczkę chyba jednak nie na miejscu. Tak, wypadkowe. Bardziej zastępcze, to jest lepsze określenie. Dlatego to podaje się często albo jako CZ, albo CW, wypadkowa albo zastępczy, tylko że to CZ, widzicie, to jest taka kreska w środku jeszcze, żeby było inaczej, żeby to odróżnić od C2. Tak, bo 2 i Z jako indeks może wyglądać, pisanie szczególnie ręcznie, może wyglądać bardzo, bardzo podobnie, więc tutaj trzeba uważać. Dlatego często robić Z i z kreską w środku. Niektórzy tak piszą Ż, tak? Skoro zamiast kropeczki, niektórzy tak piszą Ż, na przykład ja. O. No dobrze. Połączenie szeregowe trzech, tak powiedziałem. Oto jest ten rysunek C1, C2, C3 i jakieś napięcie zasilające. Tak? No dobrze. No teraz każdy ma inne, tak, inne rzecz jasna, pojemność. I teraz tak. Ale co powiemy teraz? No, a teraz pojemność to jest oczywiście przy okazji Q przez U. Tak? Jakie będzie napięcie? Napięcie na kondensatorach to jest podobne jak napięcie na opornikach połączonych szeregowo. W połączeniu szeregowym Suma napięć na poszczególnych odbiornikach równa się napięciu zasilającemu, a tym bardziej wiedząc, czym jest napięcie, że jest to różnicą potencjału pomiędzy dwoma punktami w polu elektrycznym, no to od razu tutaj widać. Bo jeżeli będzie napięcie między jednym a drugą okładką na jednym kondensatorze, a tu jest przewodnik, więc tak naprawdę te potencjały muszą być jednakowe. Między minusem na pierwszym a plusem na drugim to musi być potencjał ten sam, więc między plusem a minusem jest jakieś napięcie na jednym, między plusem a minusem na drugim i między plusem a minusem na trzecim. I tak naprawdę te napięcia to jest różnica potencjałów między tymi płytami. Na przykład tutaj byłoby 0, tutaj byłoby na przykład plus 10 V, tutaj byłoby na przykład plus 8 V. Czyli to jest niby minus, ale tak, 8 V jest mniej niż 10, dla 10 8 jest minusem. Tutaj byłoby na przykład 4 V, tutaj byłoby 3 V, tutaj 3, tutaj tu 8, 10, 8, 8, 4, tutaj 4, 0 na przykład, tak? Czyli tutaj byłoby 10, 0, czyli 10 V. Tutaj byłoby 2 V, bo było 8, 10, tu byłoby 4 V, byłoby 4, 8, tu 4 V też było 0, 8, tak? Więc taka zwykła suma, więc tak naprawdę tutaj widać, że to będzie 10 V, tak? Byłoby 2, 4, 4. Na potencjałach to od razu to widać, przy kondensatorach, lepiej nawet niż na opornikach, mówiąc szczerze, tak? Tu potencjał 0, potencjał 4, potencjał 4, potencjał 8, potencjał 8, potencjał 10. Łącznie tu jest 10 V, a tu jest 4, 4, 2. Tak? Napięcia na poszczególnych odbiornikach sumują się w połączeniu szeregowym, dając napięcie, główne napięcie zasilające, czyli U1 plus U2 plus U3 daje nam napięcie zasilające U w tym przypadku, tak? A co powiemy o ładunku elektrycznym? No popatrzmy od pierwszego. Ładunek na pierwszej okładce plus, pojawi się plus. Skąd ten plus? Jak tutaj mamy zasilanie, tutaj mamy jak gdyby niedobór elektronów, więc elektrony stąd, z tej okładki spłyną do zasilania. Tak? Czyli tutaj będzie niedobór elektronów, będzie ładunek dodatni. No dobrze, ładunek dodatni co zrobi? Poprzez indukcję przyciągnie do siebie z okładki, to jest okładka lewa, z okładki lewej drugiego kondensatora przyciągnie sobie elektrony do okładki prawej pierwszego kondensatora. Czyli pojawi się minus. Tak? Przez indukcję, oddziaływanie na wpływ, na odległość. Ale skąd ten minus, ten minus, tak? Ile tego minusa będzie? Tyle samo co tutaj plusa, jak już powiedziałem to wczoraj. A teraz ten minus skąd się wziął? No stąd. Więc teraz tutaj musi być plus. Co ten plus zrobi? To samo tutaj. Ściągnie z trzeciego do drugiego elektrony, czyli to będzie minus. Skąd ten minus? Stąd. Teraz tutaj jest plus. I ten plus zrobi tutaj, ściągnie minus. Skąd elektrony ściągnie? Z zasilania, bo tu jest nadmiar elektronów. Czyli ile tutaj będzie ładunku?
Tyle samo co tu. Tu będzie tyle samo co tu, bo ten ładunek bierze się stąd. <laughs> Czy stąd, tak? Czyli te ładunki będą jednakowe, czyli ładunek na pierwszym kondensatorze, na drugim, na trzecim ładunki będą takie same. Q, Q, Q. Q1 równa się Q2 równa się Q3 i równa się Q. Q to będzie ładunek, który pobraliśmy z zasilania. Dlatego napisałem U, napięcie, strzałka Q. Tutaj ładunek pobrany jest z zasilania. Jak ładunek stąd pobraliśmy? 1 plus i 1 minus symbolicznie, tak? Bo jeden wziął się stąd, a drugi poleciał tutaj jak gdyby. Tak, więc mamy coś takiego. W połączeniu szeregowym ładunki zgromadzone na poszczególnych kondensatorach są takie same. Tak? Są takie same. No dobrze. A napięcie się sumuje, bo to jest połączenie szeregowe. No teraz z tej sumy napięć skorzystamy. Teraz skorzystamy z definicji tak, pojemności elektrycznej, to jest Q przez U, czyli U to jest Q przez C. Podstawiam teraz Q przez C tutaj pod napięcia. Q przez C równa się Q przez C1 plus Q przez C2 plus Q przez C3. Tu byłoby też Q1, Q2, Q3, ale nie ma potrzeby, nie? Bo są takie same. Przez Q mogę podzielić. No wychodzi mi 1 przez C równa się 1 przez C1 plus 1 przez C2 plus 1 przez C3. Czyli odwrotność pojemności całkowitej, o też tak się nazywa, zastępczej, równa jest sumie odwrotności poszczególnych kondensatorów. No i tutaj zapis, a jak byłoby czwarte, to byłoby i plusem dalej, a zapis skrócony, zapis sumy, tak 1 przez C równa się suma od i równego od 1 do n, gdzie n jest będzie liczbą kondensatorów, 1 przez CI. Tak, skrócony zapis tego, co jest w ramce na górze. Czyli sumując, w połączeniu szeregowym odwrotność oporu zastępczego, odwrotność oporu całkowitego równa jest sumie odwrotności poszczególnych, sumie odwrotności pojemności poszczególnych kondensatorów. Tak? No dobrze. Popatrzmy teraz na połączenie równoległe. Połączenie równoległe, czyli jeden jak gdyby nad drugim, tak narysowane. Tak, to napięcie U, stąd też będziemy pobierać jakiś ładunek C1, C2, C3. Tak, jakieś trzy połączone równolegle kondensatory. Jaka teraz będzie pojemność zastępcza tego układu? Zacznijmy od jednej rzeczy, to też jest, było w gimnazjum przy opornikach. W połączeniu równoległym napięcie na poszczególnych odbiornikach są jednakowe i równe napięciu zasilającemu.
Czyli napięcie U1 będzie tak samo jak U2, takie samo jak U3, takie same będzie napięcie zasilające. Zresztą tutaj też to widać, skoro okładki lewe są połączone ze sobą przewodnikiem, więc a w obwodzie prąd jednak nie płynie, bo to jest izolacja między okładkami, tak, jest układ tak, więc prądu nie ma, a jak prądu nie ma, to znaczy, że ładunek przemieszcza się tylko wtedy, gdy co? Wykonujemy pracę w polu elektrycznym, gdy jest różnica potencjału, więc jak potencjał jest stały, ten sam w jakimś obszarze, ładunek się nie przesuwa, nie przemieszcza się, czyli prąd nie płynie, więc potencjał na tych okładkach jest wszędzie jednakowy. Tak, potencjał jest jednakowy. Czyli tutaj też musi być potencjał jednakowy, tak? Czyli potencjały na obu okładkach muszą być jednakowe w każdym przypadku, czyli napięcia będą jednakowe w każdym przypadku, tak? W połączeniu równoległym. No dobrze. A teraz ładunki elektryczne. Pierwszy ładunek na lewej okładce dodatni od plusa stąd. I ujemny wzięty, skąd wzięty? Tym razem jest wzięty bezpośrednio z zasilania. Czyli kondensator numer 2 nie pobiera z jedynki ani z trójki, a pierwszy z dwójki ani z trójki. Drugi też pobierze bezpośrednio z zasilania i bezpośrednio z zasilania. Czyli drugi może pobrać 2. Plus 2 narysowałem sobie. Tutaj jest plus 1, 1, 1 plus, 1 minus. 2 plusy, 2 minusy. Tak przykładowo sobie narysowałem, że inny ładunek elektryczny, większy. Tutaj 3 plusy, 3 minusy, bo też może wziąć sobie po swojemu, nie oglądając się na poszczególne kondensatory, tak? Bez pośrednictwa, jak w połączeniu szeregowym, bez pośrednictwa pobiera ładunek z zasilania. Tak, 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 tutaj mam nadmiar elektronów, niedobór elektronów, więc to wszystko jest brane jak gdyby, tak, z baterii jakiejś. Co to oznacza, że tym razem jaki ładunek był łącznie pobrany z zasilania? Tu 1, 2, 3 plusy. No to 3, czyli wzięliśmy tutaj 6 plusów. 1, 2, 3 minusy, czyli wzięliśmy 6 minusów. Tak? Czyli wzięliśmy Q1 plus Q2 plus 3, Q3 będzie równe Q, temu Q pobranemu z zasilania. Czyli tym razem ładunki byłyby różne, ale takie same napięcia. Teraz skorzystam znowu z definicji, tak, z definicji pojemności elektrycznej Q przez U, czyli Q to jest C razy U. Podstawiamy to tutaj pod Q, C razy U, C, U, C, U i C, U. Przez C skracamy, to mamy tylko U. Tu mamy przez U skracamy, przepraszam, i mamy teraz różne tylko C. C1, C2, C3 równa się C. Czyli suma. No i skrócony zapis dla większej liczby, dla mniejszej, od i równego 1 do n CI, tak? Suma zwyczajna CI. Czyli wniosek: w połączeniu równoległym pojemność całkowita, pojemność zastępcza równa jest sumie pojemności poszczególnych kondensatorów.
Może sobie przypomnicie, jak było to w gimnazjum dla oporów elektrycznych. Odwrotnie. Przy oporach w szeregowym była suma zwyczajna, a w równoległym była suma odwrotności. Tutaj mamy odwrotnie właśnie, tak? Czyli w szeregowym odwrotność pojemności równa się sumie odwrotności pojemności, a w równoległym mamy zwykłą sumę pojemności, tak? C1 plus C2 plus C3. Odwrotnie. Tego wzoru bodajże nie ma w najnowszej karcie wzorów, jest w tej starszej wersji z pojemnościami. Tak? Więc jakby do matury byście pamiętali, no też musicie pamiętać, że jest odwrotnie jak niż oporniki, albo tak samo jak współczynniki sprężystości sprężyn. Może pamiętacie, takie zadania też liczyliśmy ze współczynnikami sprężystości, z siłami, tak? Przy ruchu bodajże drgającym mieliśmy wahadło na dwóch sprężynach, tak, wahające się na przykład, tak, w połączeniu szeregowym lub równoległym i trzeba było współczynnik K wyznaczyć. Więc kondensatory zachowują się dokładnie tak samo jak te sprężyny, tak? Czyli tam współczynniki K, współczynniki sprężystości sprężyn, tak, wyznaczaliśmy. Tu jest coś podobnego. Powtarzam jeszcze raz, w połączeniu szeregowym odwrotność pojemności zastępczej równa jest sumie odwrotności pojemności poszczególnych kondensatorów, a w połączeniu równoległym pojemność zastępcza równa jest sumie pojemności poszczególnych kondensatorów. I tym akcentem kończymy tę pierwszą dzisiejszą lekcję.